Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał po Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień.
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Murem za polskim mundurem! Murem, murem za polskim mundurem!
Witam Was wszystkich. Pierwsze spostrzeżenia po marszu 1 sierpnia o godzinie W. Jak zwykle jest to wzniosłe wydarzenie i powiem, że Zawsze, ale to zawsze jak jestem tu na rondzie Dmowskiego, kiedy jest rota śpiewana, to łza się kręci wokół i głos się załamuje. Ale to, co się dzieje, to, co widzę, zauważyłem, to woła o pomstę do nieba, jakiś skandal. Dlaczego? Nie, żebym się czepiał. Paniusie, wystrojone, szpilunie, najlepsze perfumy, być może wizyta przed marszem, przed godziną W, wizyta u fryzjera. I co? Śpiewana jest rota, a one tańczą. Rozumiecie to? Tańczyć do roty? To tak jakby tańczyć do hymnu narodowego. Ale okej. A druga sprawa. Co bardzo, ale to bardzo mi się nie podoba, że zresztą nie tylko mnie, że przy okazji upamiętniania Powstania Warszawskiego prowadzi się agitację polityczną.
A może Czwarta Rzesza, scentralizowany, w którym walczy się z krzyżem.
Bardzo ładnie się zachowali motocykliści, kiedy jeden z przemawiających zaczął politycznie agitować.
A przed krzyżem już się nie klęka, na krzyż się pluje, pisze się nową historię.
Odpalili silniki
To Niemcy dzisiaj mówią przecież nam Polakom, że oni byli tak samo okupowani jak my przez krzyżowych nazistów.
i przegazówka. Bo kiedy upamiętnia się śmierć powstańców, kiedy upamiętnia się to, że 63 dni walczyli bez szans na wygraną, bo to była walka Dawida z Goliatem, gdzie zostaliśmy zdradzeni, sprzedani przez ruskich i gdzie w takiej sytuacji, w takim dniu, w takiej chwili miesza się polityczne jakieś zagrywki, no way.
To żart Jabuda. Sami Niemcy
To jest bardzo nieeleganckie. To tak jakbym poszedł na pogrzeb bliskiej rodziny i rozdawał ulotki zakładu pogrzebowego. Także druga sprawa, agitacja. Agitacja polityczna w dniu 1 sierpnia. Kiedy indziej, proszę bardzo, agitujcie sobie, ale nie 1 sierpnia, kiedy się, tak jak się krzyczy, cześć i chwała bohaterom, oddaje im się hołd.
Jestem Polakiem i przyszedłem oddać hołd tym Polakom, którzy zginęli po to, żebym mógł dziś normalnie o tym mówić, a nie po to, żeby agitować, żeby wysłuchiwać o polityce. Kolejny temat. Traktowanie i zachowanie uczestników marszu. Idą ludzie z flagami, z opaskami Polski Walczącej. Znaczy dwie paniusie idą. I tak zupełnie nie z marszu. Gdzieś na Nowym Świecie, przy restauracjach, przy ogródkach. A idą obok marszu i jedna mówi do drugiej: no i co, zobacz, założyli opaski i co, że niby oni tam walczyli? Kurwa, jak trzeba być tępą dzidą, żeby nie znając historii, bo wyglądała na taką, co najwyżej zna historię swojego kurwa, swojej puderniczki. Jak trzeba być tępym, żeby się w ten sposób wypowiadać? Najlepiej, jak nie masz nic mądrego, kobieto, do powiedzenia, to się w ogóle nie odzywaj. Zachowasz dotychczasowy poziom IQ, bo jak się odezwiesz, to naprawdę ono z hukiem walnie o glebę. Kolejna sprawa jest taka, że trasa marszu z Ronda Dmowskiego do Nowego Światu i później cały czas prosto. Przechodząc Nowym Światem, gdzie jest pełno ogródków restauracyjnych, gdzie siedzą polscy i zagraniczni goście, spożywają posiłki, nie powinno mieć miejsca krzyczenie, wznoszenie haseł typu Bóg, honor, ojczyzna, chwała bohaterom. A dlaczego? No nie każdy to może zrozumieć. Nie każdy zna Polski, nie każdy wie, o co chodzi w tym dniu. Noszenie opasek Polski Walczącej. Na którym ręku? Wiele osób zakłada na prawej ręce, myśląc, że zgodnie z regułą prawa ręka ważniejsza, że to właśnie tak jest, że na prawej ręce powinno się nosić. Ale ogólnie przyjęte jest, że opaskę nosi się na tym ręku, na którym powstańcy ją nosili w dniu rozpoczęcia powstania, a była to ręka lewa. Czyli opaskę Polski Walczącej zakładamy na lewą rękę.
No i ostatnia, tak naprawdę najważniejsza sprawa, której wielu, ale to wielu uczestników marszu nie przestrzega. Zwróciłem dzisiaj ze 4 razy uwagę ludziom, z czego jedną postanowiłem nagrać, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I
Smacznego. Panowie, to są barwy narodowe. Weźcie na kolanka, niech nie leży na ziemi. Dzięki.
70%, może nie, 50% ludzi dzisiaj na marszu poszło tylko zrobić sobie selfie, pokazać się, powygłupiać się, potańczyć przy rocie, a tak naprawdę nie zachowują podstawowych zasad, takich jak nie kładziemy barw narodowych na ziemi, trzymamy w ręku, kładziemy na kolana. Nie na ziemi. To jest szacunek do barw narodowych. Ale czego tu wymagać, jeżeli młodzież teraz nie jest nauczona szacunku? W ogóle. To miało być upamiętnienie powstańców nierównej walki. Przeczytałem coś fajnego któregoś dnia, gdy czytałem o Powstaniu Warszawskim, że dlaczego powstańcy pomimo świadomości, że toczą przegraną walkę, że prędzej czy później zginą, dlaczego wzięli w tym udział? Dlatego, że przez tą jedną chwilę chcieli poczuć się wolnymi, być Polakami, walczyć. Bo my Polacy jesteśmy walecznym narodem, ale w imię nowoczesności rozmiękcza się nas. Nie uczą nas szacunku, nie uczą nas historii. Chcą, żebyśmy byli papką, bo Polak to był kiedyś naprawdę waleczny naród. Jesteśmy Słowianami, a Słowianie mają walkę we krwi.
Im o to tylko chodzi, żebyśmy przestali być solidarni i waleczni. Żebyśmy, tak jak to wielu z was robi pod moim adresem, skakali sobie do gardeł, kłócili się. Tylko o to im chodzi. Bo wtedy jesteśmy słabi. Co ja sam mogę? Każdy tak powie. Ale jak zebrałaby się nas kupa, pomimo różnic w poglądach, dalibyśmy radę. Ale nie. Bo po co? Bo po co będę się wychylał? Bo mi coś zrobią. Bo mi coś ukradną. Bo mi czegoś zabronią. Ludzie się boją dla świętego spokoju, a potrafią tylko szczekać do tych, do których wiedzą, że im nie zaszkodzą. To jest właśnie w obecnych czasach cecha większości Polaków. Nie mówię wszystkich, bo dużo jest takich, którzy potrafiliby stanąć do walki. Ja sam głośno i oficjalnie deklaruję, że w czasie wojny nie opuszczę tego kraju. Stanę do walki. Nie wiem, jaka była ilość uczestników marszu, bo stałem na samym rondzie Dmowskiego i nie widziałem tego, ale mam nadzieję, że zobaczę to w telewizji. Czołem Wielkiej Polsce i chwała bohaterom, moi drodzy. Jestem w Warszawie, witam na Dolince. Coś wam powiem, niektórzy mają na flagach namalowane jakieś miecze, szable. No niestety barwy narodowe to nie tablica ogłoszeń, a są też flagi z godłem. No niestety mało kto wie, że flaga z godłem to jest nic innego jak bandera, czyli na okrętach.